Witajcie, drodzy widzowie. Haha, znowu jesteśmy. Nagrałem kolejny odcinek. Niech wasz piękny dąb przywita. A więc wezmę go jeszcze.
Mhm.
A więc to jest nasze szczęśliwe drzewko, wam powiem. A więc witam, Kenny jest ze mną dzisiaj.
No.
No to dzień dobry po prostu wam powiem. Dobra, dzień dobry.
Mhm.
Dobra, to jest nasze szczęśliwe drzewko, ponieważ wiecie dlaczego? Bo to od razu, bo my wychodzimy z serwera, ale teraz wyszliśmy ostatnio, weszłem sobie na serwer tylko na chwilkę i zobaczyłem sadzonkę i creeper tam był koło tego. I jak tego creepera usiłowałem zabić kilofem, o zombiak, to on zginął, to on wybuchł, a ta sadzonka przetrwała.
No. Ło, ale mam dobry, nawet łuk mam niezły.
On miał trzy, a ona była trzy kratki od creepera.
O, naprawię go.
Czy tam cztery i ona przetrwała, więc...
O, i mam, wiesz jaki mam mocny łuk? Cały prawie.
Jaki?
Ma ten.
A chwila, poczekaj. No coś mi się gogle cały czas włącza.
Dobry, dobry będzie ten łuk. Z trzech łuków zrobiłem jeden.
Mi laguje tak. No to ulepszyłeś, nie?
Mhm, ulepszyłem to.
No jak ja nie na... Dobra, wychodzimy na noc. Chodź tutaj.
A to jest, a nie, to jest trzcina, Boże.
To jest creeper.
No.
Mi się zdawało, że to jest creeper. Szkielet, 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 szkielet.
Ej, gdzie ty jesteś? Bo teraz będziemy musiały się trzymać razem, bo wiesz.
No, bo dużo mobów tu jest, wiesz.
Mhm. O, sorry, walnąłem cię.
Zombiak. Ej, mi się zdawało, że za drzewem jest Herobrine.
Ej, dawaj, rzucimy go tam.
No próbuję. Aj, o, spadły jego szczątki. Tego wrzucę.
Mhm.
Dobra, leć, leć, leć. Spadł! Dobra, żyję. Czekaj, ty spadniesz tam. Ty tam spadniesz. I spadłeś.
Może byśmy świnki zrobiły na kotlety, czy tam na jedzonko, nie wiem jak. Nie wiem, jak to się mówi. Chyba jedzonko, nie kotlety. Kotlet.
Więc chyba będziemy zaczynali budować powoli domek, Kenny. To chodź na górę, zbudujemy taki drewniany domek, nie?
Nie wiem. No taki, ja wiem.
Jak już mamy... Taki mały tylko.
No można zbudować tam jakieś łóżko, coś.
Takie podziemie. Ja mieszkam pod ziemią według ciebie. A mieszkamy razem tak pod ziemią, taki mały domek.
To hobbita można domek zrobić.
No to hobbita, to potem, nie? Na razie to ziemiankę wykopiemy.
No to okej.
Dobra, no to masz, a masz siekierę?
A ja pamiętam właśnie jak pierwsza moja przygoda, którą grałem w Minecraft, czyli że pierwszy raz jak grałem w Minecrafta, to po prostu sobie zrobiłem ziemiankę, no bo
No bo ziemianka, taka pierwszy...
nie byłem takim dobrym.
Ziemianki to są tylko po to, żeby przetrwać pierwszą noc w sumie na początku.
No. O, i żelazo tu jest.
Żeby po prostu moby się do nas nie dostały.
Żelazo. What the fuck?
Dodano
Ale tu jest żelazo.
Wiesz, że jak kiedyś była dziura, 50-kratkowa nawet, czy tam taka urwisko, czy tam lawa, to moby w to po prostu weszły
No to dobrze.
No bo weszły to po prostu, nie że omijały, bo teraz omijają. Bo otóż tego, że dodano mob inteligencji.
Ile masz żelaza?
39.
Ja mam 19, to my się potem podzielimy wszystkim.
No najpierw kilofy, a potem zbroję.
O, już idzie do mnie creeper.
Czy od razu... Ej, czy...
Chodź, wybuchnij tutaj.
Ojej.
W wodzie możesz wybuchnąć. Chodź, wybuchnij.
Ej, żelazo było na końcu tej jaskini, w której byłeś.
A, wybuch. Tak nie narobił szkód, bo to w wodzie to może sobie. A, niedługo będzie się rozjaśniać. Te moby będą się palić. Fajnie będzie.
46 żelaza mam.
No to dobrze. Gdzie ty jesteś?
W tej kopalni, co ty byłeś.
A teraz wiem, gdzie ta kopalnia jest. Gdzieś tutaj się...
Już wyszłem, wyszłem.
Aha, dobra, widzę cię.
Ej, ale ładne te góry są.
No, piękne.
Ja tam wbijam na górę i robię domek nasz pierwszy.
Wow, ale... <gasps> What the fuck? Ale tu pięknie, patrzcie.
Pokaż, co? Jaka oaza! Tu by zabudować... Ej! Tu by zrobić taką wieżę z drewna i tam wkopać się.
O kurde.
Robimy to?
Nie wiem.
Dawaj, robimy. Okej, słuchaj.
Idziemy. No.
Opłacenie serwera na Craft Serwie, bo niedługo mija ważność serwera. Będzie normalna, ponieważ ja nie będę zmieniał tam, bo pytałeś się ostatnio mnie. Więc mapka nam się jednak nie skasuje. Bo ja myślałem, że nam się mapka skasuje. Tak, takie miałem upodobania.
Bo jakby nam się skasowała, to by było ciężko po prostu.
Kiepsko by było, by była nowa mapa, nie?
Mhm.
Dobra, to idziemy na górę i budujemy ziemiankę taką pierwszą, tak? Taki plan?
No raczej.
Przepalamy żelazo, no i chyba ruszamy na łowy, na moby, żeby mieć z nich proch i tego typu rzeczy. Ej, ja będę robił TNT, nie wiem jak ty, bo mi się będzie TNT przydawało.
No. Tutaj będziemy robić? Czy gdzie?
Ale ten, ej, pamiętasz ten węgiel? Taki dziwny?
No, w piecyku właśnie taki był.
Ja mam normalny.
Ja też mam normalnie.
Ej, bo to jest tylko drzewny, tak wygląda.
No, chyba tak.
Dobra, to ja idę na górę. Masz może jakieś jedzonko?
Właśnie, że mam tylko jedno nieupieczone, surowego schaba mam.
To idę po świnki. Dobra, wchodź tam na górę. Ja tam do ciebie pójdę. Potem.
No ciężko będzie.
Ciężko będzie. U mnie może niebawem,
Ale lagi mam, naprawdę.
u mnie może się niebawem pojawić seria Hardcore, na której będę grał, albo z Kenny po prostu będę grał niedługo, po zakończeniu tej serii.
No, zagralibyśmy sobie. Czemu nie?
Seria Hardcore, czyli będziemy grali na trybie hard. Nie na hardcore, że umrzemy i nam się świat kasuje, tylko na trybie hard, czyli trudność maksymalna.
Czemu nie?
Maksymalna.
Dobra, ja jestem już na tej górze.
O, jak mi coś laguje. Znowu mi się włączyły te.
Ale ja cię nie widzę.
Ja byłem na świnkach.
Mhm.
Dobra, już mi przestaje lagować, jak to wyłączę.
Kurde, ja teraz nie mam co do żarcia, muszę coś, nie wiem.
Że to mi się automatycznie włącza. Dobra, zetnę te drzewa i pójdę do ciebie.
Muszę coś skombinować. O, że zgniłe mięso sobie
Jak ja lubię poranki w Minecrafcie. Spojrzysz się na słońce, ono jest dopiero na początku i masz cały dzień do roboty. Żeby móc popracować sobie.
Mhm. A mi się teraz ucieszy, jakbym spotkał konia. O.
O, ale musielibyśmy w dungeonach siedzieć i siodeł.
No, siodło znać.
I no, a jak się w ogóle, ja nie wiem, bo od niedawna mam 1.6, jak się kraftuje zbroje dla konia? Diaksowe i złote i żelazne są, nie ma skórzanych.
No nie ma, nie ma.
Nie ma, a może dojdą kiedyś. Ja nie wiem, jak się je kraftuje.
Nie wiem, może dojdę.
Na pewno z diamentów, złota i żelaza, nie?
No, to sam wiem.
To jest pewne. Dobra, zabiorę jeszcze ostatnią świnkę. Ej, słuchaj, będzie lepiej zrobić hodowlę świń.
Chodź. No, będziemy zabijać krówek też.
Jak, wiesz, jak będzie, wiesz, że jak ja kiedyś tak miałem, że było bardzo dużo mobów, bardzo dużo świn u siebie miałem i co sekundę zabijałem parę kurczaków i miałem, wiesz, ile ja miałem upieczonych tych mięsek, kurczaków, matko, na całe życie by mi starczyło.
No to dobrze.
O, HP mi idzie w dół,
No mi też.
bo nie mam nic do jedzenia.
A gdzie ty jesteś, bo już...
Gdzie ty weszłeś na tą górę?
No tutaj, czekaj, pójdę na tą... O, widzę cię, widzę cię!
O, jesteś. To kupimy ziemiankę tutaj, gdzie kiedyś byliśmy tutaj.
Boże, byśmy się zgubiły gdzieś.
Co kiedyś byliśmy w tamtym odcinku. To tutaj robimy, nie?
No, nie wiem. Nie wiem, jak tam ci... Jak tam chcesz. Tylko teraz to ja cię nie widzę. Aha, widzę cię. No to byliśmy tutaj już.
No to tutaj zrobimy, nie?
No, to może być. No, masz coś do jedzenia.
Poczekaj.
Piecyk postawię. A, postawiłeś. Postawimy dwa. O, na tym teksturpaku teraz mam do Google Crafta, ale mam teraz jakiś inny. Bo to na 1.6 teraz jest inny jakiś.
Mięsko?
Taki fajny tutaj ogień jest w tym piecyku.
Przepala się, nie?
No.
Przepala się mięsko.
Ło, ja mam już dwa głodki. Ło, ale dużo daje. No już nie jestem głodny.
Zrobię sobie łopatę. Jeszcze jeden miecz.
To może ty będziesz robił, bo gdzieś ja to mi się gdzieś nie chce. Po co mi miecz dałeś?
I tak na wszelki wypadek by ci się przydać.
Okej.
Trzy surowe, trzy pieczone schaby wystarczą, żebyś miał full mięska.
No, coś mi się wydaje, że w tym odcinku to nie zrobimy tej ziemianki.
A jak nie zrobimy?
Nie zrobimy, bo jest już prawie 10 minut, to nie zrobimy.
Ile dokładnie jest 10 minut?
9 minut i 30 sekund.
Streszczamy się. Ja się tam streszczam szybko. Kopię.
Nie zrobimy nic przez taki czas. No ale tych odcinków będzie sporo na pewno, bo to 10-minutowe to...
Ze 100, jak u Huśka solo.
No, wiadomo.
A i wysokość będzie na 6 kratek. Na 3 kratki.
Ja sobie zrobię skrzynkę, żebym tutaj, wiesz...
To w ziemiance zrób, bo jest już taka gotowa prawie.
Ale, no i skrzynie też są inne tutaj w tym teksturze.
Ja tam gram na normalnym Minecrafcie. No i będę miał też tekstur.
Ale skrzynie są fajne, bardzo.
Będę miał też teksturpaka innego, nowego.
Bardzo mi się podobają te skrzynie.
To mi się podoba też. A ja mogę już chyba kończyć, ci powiem.
Dobra, no to my już kończymy.
Jako że się nam wszystko już zrobiło.
Kończymy. No, myślę, że w następnym odcinku damy radę we dwóch zrobić tę ziemiankę. Postaramy się zrobić.
A więc ustawmy się.
No. Okej. Czekaj. <laughs> Dobra, nie. No. Jeszcze raz mi walniesz i po mnie. Dobrze, my kończymy. Hubi.
Dobra, tam ustaw się ładnie.
Żegnaj, żegnaj. Dobra, nie będziemy się tutaj...
Żegnajcie. Jeżeli filmik wam się spodobał, zapraszamy do subowania, komentowania.
No, cały czas to mówisz. Okej, kończymy. Narka wam.